Povo que eu cheguei, mais outra vez apresenta meu baianá. Boa noite, povo que eu cheguei, mais outra vez.
Nie wypada przeczytać tego tytułu, kto to napisał. I D na X, X to jest, jak się czyta X na X, U, I.
A to jest to powiedzenie, które zostało powiedzeniem na Ukrainie, powiedzenie roku.
Jest, no na Wyspie Węży, no nie?
Na Wyspie Węży. Wszyscy wiemy, o co chodzi.
Dobrze, ale tytuł jak najbardziej intrygujący.
No i tutaj jest, proszę Państwa, yy, no nie będziemy jego komentować, ale powiedzenie roku na Ukrainie całkiem, całkiem.
Na znaczku pocztowym nawet jest.
Na znaczku pocztowym nawet się yy, pojawiło. Żółto-szary grzybień. Cały czas maglowana jest yy, cena, za jaką yy, sprzedano działkę w Parzycach i tak dalej.
To jak widzę, że obserwatorów to gryzie ta cena i tego, kto zainteresowanych gryzie ta cena.
Ja, przy, ja y, przedstawię dokument, bo mamy ten dokument. Zwróciliśmy się do urzędu, y, do gminy o, w ramach informacji publicznej o to, za ile były sprzedawane, jak, na ile opiewał operat szacunkowy. Mamy na to dokumenty.
Mhm.
Jeżeli Państwo y, będą chcieli się zapoznać, to podamy konkretne ceny, bo przecież zgłaszaliśmy też do Prokuratury Krajowej sprzedaż.
Tak.
No, także zawiadamialiśmy różne y, instytucje. Szaro-żółta szarotka.
No, dwieście sześćdziesiąt tysięcy.
Trzeba było kupić za dwieście sześćdziesiąt tysięcy i nie byłoby tematu. Wystawiłbyś za jeszcze więcej i byś ty zarobił. Ta gmina jest chorą, bo pewna osoba żyje jadem, nienawiścią, więcej mówi niż myśli i jeszcze zaraża swoją nienawiścią innych. Ja też nie wiemy, o kogo chodzi.
Też nie wiemy, o kogo chodzi.
Yy, taki wpis
Jest tak miło, nie, nie, nie wiem, do, nie wiem ta szarotka do czego nawiązuje, bo jest miło w gminie, a ja nie wiem o co.
niczego nie wnosi do tematu. Szarotko. Tak, wszyscy się kochają, jest miło i
Z tego akurat nie wiem.
żu, rudo-złota cykoria. Nieprawda. To jest odniesienie do ceny sprzedaży szkoły w Parzycach. Nieprawda, warto się najpierw dowiedzieć, a nie pisać bzdury. Chyba że próbujesz ludzi wprowadzić w błąd. No, to jest bardzo dużo wpisów wprowadzających w błąd. Tak jakby komuś zależało, żeby rozmydlać tematy, zmieniać te tematy, yy, siać zamęt.
Ale tam, tam gmina, gminy, z gminy jest pismo, która całą procedurę tego przetargu opisała.
I tam jak, jak się ta cena, jak się ta kwota zmieniała.
W kolejnych przetargach.
Tak jest.
I za ile w efekcie sprzedano
Także tutaj nie, nie widzę, dlaczego, dlaczego nawet dla świętego spokoju ktoś z gminy nie opublikuje temu, te, ale to widać, komuś zależy na tym, żeby wałkować niewiedzą, drażnić ludzi. To jest znana prawda. Tak schodziła cena, została sprzedana za tą kwotę.
X C V.
A my możemy dołożyć i, i artykuł, który zezwalał włodarzowi, wójtowi, zezwala w ogóle wójtowi ustawowemu na wystąpienie do Rady o
Sprzedaż tej osobie chętnej, która oferowała cenę z operatu szacunkowego.
bezprzetargowo. Rozumiem? Tak jest, tak jest. I to, to, to wszystko jest, to są wszystko dokumenty.
I teraz, proszę Państwa, wracam. X C V. Chętna była zapłacić lokatorka, która tam mieszkała przez lata. dwieście sześćdziesiąt tysięcy, tylko że jej nie dano szansy kupna.
No to i to jest praktycznie wszystko.
Jedno zdanie wyjaśnia wszystko. Ktoś bez podpisu. Yy, Ktoś wraca do kwestii dyrektora Gminnego Centrum Kultury i Sportu. Już jest. A ktoś odpowiada, nie ma, na razie jest P O. Ale jak mówiłam, yy, proszę otworzyć, ktoś zarządza, proszę otworzyć sobie stronę, tam na pewno są nazwiska.
Ale zarządza, ktoś zarządza. Z tego co wiem, to doświadczona pracownica.
Brązowawa rogownica. Dlaczego nie przystąpiła lokatorka do przetargu, czy przystąpiła? Z mojej wiedzy wynika, lokatorka nie przystąpiła do przetargu,
To już wiem, kto to mógł napisać, bo to już wiem, kto to mógł napisać, bo ta lokatorka chciała skorzystać z prawa pierwokupu, której, której tego prawa nie uznano.
bo ktoś bardzo zorientowany, no też chyba wiem, kto to mógł napisać.
I w tym momencie, kiedy się rozstrzygała jedna z tych spraw, ostatni przetarg, to ona miała wezwanie do sądu, którą no, chyba to gmina pozywała ją, tak?
Ostatni przetarg. Ostatni przetarg. Ona pozwała gminę o yy, przyznanie jej tego prawa pierwokupu i wtedy, kiedy pojechała, zdaje się, do Jeleniej Góry, w tym dniu był ostatni przetarg
Tak. Oto, to, to. To w tym dniu rozprawy był ostatni przetarg, także nie dano szansy.
i ta promocja.
Mhm.
Kasztanowato-czerwony łubinnik. W czasie przetargu trwała obrzydliwie prowadzona sprawa w sądzie. No i ktoś tutaj potwierdza to, co myśmy przed chwilą powiedzieli.
No i to ktoś... Tak jest.
A. Jak ktoś chce kupić, to kupuje. A to nie jest takie oczywiste.
No to nie.
A tu się A myli i to bardzo.
<laughs> Odsyłam do ustawy, odsyłam do ustawy o zamówieniach publicznych i zobaczysz, mądrale, czy to jest takie proste.
To nie jest, nie jest to takie proste.
Tam jest tyle kruczków, że tak cię, tak nosek cię wykręci, że...
To tak.
Że choćbyś chciał, to i tak nie kupisz.
No.
X, Y, Z. Trzeba było kupić, to odpowiada, X, Y, Z odpowiada, ale ja przedstawię wpis wcześniej. Trzeba było kupić za dwieście sześćdziesiąt tysięcy i nie byłoby tematu. Wystawiłbyś za jeszcze więcej i byś ty zarobił. Gmina jest chorą, bo pewna osoba żyje jadem, nienawiścią, więcej mówi niż myśli i jeszcze zaraża swoją nienawiścią innych. Ktoś tu pyta, masz na myśli swojego idola?
No i dobra, jedziemy dalej.
Jedziemy dalej. X, Y, B. Paragraf to jest z ciebie.
<laughs>
Widzisz, ja pewnej części ciała nie mam, ale mam w przeciwieństwie do ciebie mózg, którego ty nie masz. No takie, proszę Państwa, przerzucanie się komentarzami. Nie będziemy też tego komentować, bo tu nie ma co komentować. Brunatno-szary bodziszek. Chcę kupić Wawel, a nie mogę. I co? Mądralińska.
A, wysprze- a wystawiony do sprzedaży jest Mądraliński?
Mądraliński. Łatwo się paple i pisze głupoty, które niczego nie wnoszą w sprawę i nie mając pojęcia, o czym się wypowiada. No to może Wawel, może Wawel na naszą siedzibę.
To oświeć, oświeć. Ale nie wiem, nie wiem, czy jest do sprzedania, bo tam le, leży prezydent.
No tak. No tak. Też nie wiem.
To z, pre, z dobrodziejstwem inwentarza.
Ale szkoła była do sprzedania. A. Przetarg był na stary budynek w Parzycach, a nie na Wawel. No, słuszne stwierdzenie.
Oj, i to takie odkrywcze.
Gołębia Miechunka. No i dalej niczego nie zrozumiałeś. Inne trudności w zakupie Wawelu, a inne w zakupie szkoły. Jednak jak się ich nie zna, to się jak ktoś chce kupić, to kupuje. No słuszny, słuszny do poprzedniego.
<laughs>
A tu w tym momencie ma rację.
Nie no, to nie wiadomo, nie wiadomo, co dzień wcześniej pił ten, co tutaj tak, tak pisze.
Ten, ten wcześniej. W. Wawel nie jest na sprzedaż, a budynek w Parzycach jak najbardziej.
No bardzo proste, bo to wiadomo.
O, proste i logiczne. No to zostawiamy. X, Y, V. Dlaczego piszesz starej szkoły, a nie wspominasz o przynależnej do niej hektarowej pięknej działki sięgającej aż do Kwisy? Ta działka tam aż do Kwisy sięgała?
Bardzo duża działka i ja bym tam widział ten szpital dla, te, dla tych osób, co mamy tutaj po werytasowskim budynku.
Zakład opiekuńczo-leczniczy.
Tam by mogliby zażywać spokoju, ciszy, kąpieli słonecznych i tak dalej. Tam jest świetny park.
O, truskaweczka, liliowo-niebieska truskawka. Taka okazja i wet nie kupił na siedzibę.
Ty popatrz, ile tych sieci. No jedną nam...
Teraz mówisz?
No teraz to najpierw podpalono siedzibę naszą, gdzieśmy mieli.
No.
No.
Obiekt, który, w której,
Obiekt, obiekt.
w której mieliśmy siedzibę.
No wyjaśnialiśmy to kiedyś.
No, ale że my mogliśmy kupić ten dom.
Jak to było. To żart. To żart. Myślę, że to żart, ktoś sobie żartuje.
Nie no, no nie żartuj, bo bym poszedł i kupił dobry, no siedzibę.
Na siedzibę. Liliowo-biała choina. Ty mogłeś kupić na dom wariata. No ktoś się zdenerwował chyba. Na takie bzdury. Kto proponuje stowarzyszeniu zakup na siedzibę, no to odpisał. Jego prawo. Ciemno-czekoladowa malina. Ja też się dziwię, wet nakręca filmiki, szuka afer, sieje zamęt, i tak dalej i tak dalej, a po pierwsze co pomyślałem, zamiast robić filmiki, afery i tak dalej, to mogli kupić za dwieście sześćdziesiąt tysięcy, a najlepiej mogli jeszcze więcej dołożyć i nie byłoby tematu. No proszę Państwa, filmiki są teraz.
No ja, ja. No dobra.
Sprzedaż była chyba w dwa tysiące trzynastym, czternastym, coś takiego.
No coś takiego.
No kto wiedział, kto wiedział.
Ale czekaj, my, ale mnie to tak, ten, że tutaj my afery jakieś robimy. Ja bym proponował, no żeby opisać te nasze afery.
No te nasze afery, no to też bym się chciała dowiedzieć o jakie my to
No bo, bo tam na, na, nawet, nawet ktoś na sesji obiecał, że będzie jakieś stowarzyszenie osób pokrzywdzonych przez nas.
pokrzywdzonych.
<laughs> No.
Brejza.
O!
Faryzeusz o szóstej, marsz w obronie konstytucji. Wszyscy w dwóch czekamy w lesie na Jeleniogórskiej. Weź koniecznie trzy znicze. Ja nie wiem zupełnie, o co tu chodzi.
No dobra, ale to jest, no jakbyś chciała być w obronie konstytucji.
Ale my dwóch? Ale dobra, nie, nie, nie wiem, o co chodzi.
Być może.
Srebrzysto-czarny Hebe. I tutaj odpowiada na ten zarzut, że wet nakręca filmiki. Masz takie samo prawo dołożyć do budżetu gminy, ale najprościej odwrócić kota ogonem i udawać, że się nie wie, o co chodzi. A chodzi o to, żeby roztrwonić ma- żeby nie roztrwonić majątku gminy. Chodzi o to, żeby roztrwonić majątku gminy. Przez takie interesy gmina znajduje się wśród gmin najbiedniejszych.
No i tu też jest, to już żeśmy mówili i, i tutaj dlatego no, ja tam się nie broniłbym, żeby ta kobieta, ta pewna kobieta, to jakaś, bo kobiety naprawdę umieją budżetami się, z budżetami się obchodzić.
No i to jest dobry. To jakaś kobieta. No dobra odpowiedź.